No i? Powiesz coś? No czekam. Włączyłem ten filmik. Nie myślałem, że coś się będzie działo. A to co? Nic? No wiesz, myślałem, że może zrobisz fikołek, albo zatańczysz, albo może chociaż zaśpiewasz. No bo jak ty nie zaśpiewasz, to, to ja zaśpiewam. No. Mogę? Mogę zaśpiewać? Ale przestrzegam, nie trzymam tonacji. Jakże bardzo Bóg obdarował świat Twoją osobą, jak ma... O, zapomniałem. Zapomniałem. Jakże bardzo Bóg... Poczekaj. Jakże bardzo Bóg obdarował świat Twoją osobą, jak cudownym jesteś dziełem Jego rąk. Jakże bardzo Bóg obdarował świat moją osobą, jak cudownym jestem dziełem Jego rąk. Nie słyszę oklasków. Poproszę o oklaski. Poproszę o oklaski. No nie ma. Ale w sumie to nie robiłem to dla oklasków. Słowa tej piosenki są prawdziwe. Dotyczą zarówno ciebie, jak i mnie. Ale trzeba je przyjąć na wiarę. Wtedy otwierają się drzwi. Wtedy otwierają się drzwi i zaczyna się doświadczenie tej prawdy.
Zapraszam Cię więc. Wtorek, dziewiętnasta trzydzieści. Spotkanie na platformie Zoom. Być może będzie nam towarzyszyła muzyczka, ale na pewno będzie towarzyszył nam ten, który jest ponad nami, w nas i między nami. I to on naprawdę będzie działał. dziewiętnasta trzydzieści. Wtorek. Nie będziesz tam tylko widzem. Możesz być też uczestnikiem. I gwarantuję Ci, że możesz być sobą. Bo o to tu chodzi. Przez prawdę doświadczamy wolności. Link do spotkania po tym filmie. Pa!